I yo, siemanko, witamy was w pierwszym odcinku nowej serii z gierki o nazwie Machinarium. Jak to mamy w zwyczaju, już nagrywamy to trzeci raz, bo tamte w zasadzie jeden albo drugi odcinek nam totalnie nie wyszedł. Nagrywamy to na spontanie, jeden dzień przed rozpoczęciem roku szkolnego, bo mamy już trzydziestego pierwszego sierpnia, także nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, jutro albo pojutrze, ale w każdym bądź razie nagramy to, bo Wercie się bardzo spodobała ta gierka, jest mega podobna do Little Nightmares. Troszeczkę wiemy, nie? Troszeczkę wiemy, <laughs> nie wiemy za dużo, tak naprawdę wiemy tylko sam, sam yy, począteczek, który tam trwa, nie wiem, może z pięciu do dziesięciu minut. No co, no rozpocznijmy sobie nową gierkę. Czekaj, niech to minie, ja sobie to potem wytnę. Tak, i rozpoczniemy sobie nową gierkę po raz kolejny. Yy, mówię, jesteśmy tylko z tematem tak delikatnie, parę minutek do przodu, nie za dużo. Dźwięk nam się niestety źle nagrał, cała gra się źle zapisała i ogólnie nie, nie dałoby się tego oglądać. Więc sobie rozpoczniemy na nowo. Dziękujemy za aktywność pod ostatnimi yy, materiałami z Little Nightmares. To będziemy grali sobie z dolotu. Yy, jeszcze zanim mówię, ukończymy tego Little, tak? Tutaj już troszkę pamiętamy, więc uda nam się, uda nam się już troszkę szybciej, szybciej yy, to ukończyć. Przyznam, że gierka jest naprawdę mega ciekawa. Coś takiego żeśmy nie grali. No, Little Nightmares to to nie wymaga aż czegoś takiego, a tutaj są dość ciekawe, interesujące podpowiedzi różnych rzeczy. Nie? Jak ci się ogólnie podoba giereczka, jeżeli...
Bardzo mi się podoba,
A co najbardziej? Jakbyś miała powiedzieć. Na przykład, o, może inaczej zapytam. Co wygląda inaczej niż Little? Co tu jest takiego innego na przykład?
że możemy się wydłużać i zmniejszać i że jesteśmy też na złomowisku i jesteśmy robotem.
A, no i przepraszam, jeszcze dla nowych widzów, jak nie wiecie, o co chodzi, nazywamy się Joseph, znaczy nasza postać nazywa się, czekaj, jak to się przybliżało, bo czekajcie, nie pamiętam. Nasza postać nazywa się Joseph i naszym zadaniem jest uwolnić naszą jakąś ukochaną, niestety nie wiem, jak ona się nazywa, ale musimy wrócić z tego złomowiska, dotrzeć do miasta, pokonać złych robotów, którzy będą nam przeszkadzać i utrudniać nam drogę, prawda, do tego dojścia, żebyśmy...
O! Tato, najpierw musisz to wygiąć.
A czekaj, sorki. Będą nam przeszkadzać. Co jeszcze takiego z ciekawostek z początkowych? No i chyba tyle. Chyba że coś pominąłem, jeżeli ktoś coś więcej wie, to chętnie przeczytamy, mówię, w komentarzu, bo ostatnio jest naprawdę bogata aktywność. Jeżeli już po raz kolejny wam mówię, dziękujemy.
Ten robot ma szczęście, że mu się gdzieś ten magnes w ziemi zagrał.
No, także mega wam dziękujemy. Pysia, mówię, pewnie też zadowolona jest pod ostatnim aktywnością. A osiem, a jeszcze tego live'a, tak, jak grała w Minecrafta. Jak ci się podobało? No, także to w sumie dzięki wam. Dziękujemy za podpowiedź. sto osób, nowych subskrybentów i osoby, które nam pomagały tutaj, wspierając nas praktycznie od początku, jak i tych aktualnych, będzie wyświetlona na liście w opisie filmu. Dziękujemy za wasze wsparcie, super, że jesteście, bo dzięki wam to jakoś płynie, prawda? I możemy nagrywać tak naprawdę dla naszej przyjemności i dla waszej satysfakcji, tak? Nie no, wybaczcie nam, jesteśmy też troszkę zmęczeni, bo jak mówimy, no jutro trzeba rano wstać, ale specjalnie dla was, mówię, nagramy i też dla Werci. Ja osobiście też jestem mega ciekawy, tylko właśnie wiecznie, wiecznie, kurczę, ten brakuje nam tego czasu. Teraz nam Krystian dał troszkę te parę minut, więc sobie szybko nagramy. Yy, dobra, ja już też troszkę pamiętam. Wiem, że to wygląda, no.
Ale najpierw chyba wtedy na, najpierw na biało, później na niebiesko. Zrobiłeś to.
Ale to w sumie bez różnicy, bo i tak muszę tylko wejść do góry po tą żarówkę. Także mówię, wiem, że to tak wygląda, jakbyśmy grali, ale wierzcie nam na słowo, żeśmy doszli ewentualnie, nie wiem, tutaj może z pięć minut minie i, i dalej żeśmy już nie przeszli. Mówię tego, bo mieliśmy mega rozkminę. Zaraz wam pokażemy tak naprawdę w którym miejscu, bo do tego miejsca, do którego dojdziemy, skończymy sobie, skończymy sobie ten pierwszy odcinek, bo zależy nam, czy po prostu będzie się materiał podobał, nie? Tak, Pysia? Czy będzie się się podobał? Nawet jeżeli wam się nie <laughs> będzie podobał, albo niektórym, ale i tak nagramy, bo jesteśmy bardzo ciekawscy i chcemy zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie i jak to się zakończy. I jeszcze kolejna rzecz jest taka, że gramy w to, tak jak mówiliśmy, jeżeli ktoś pominął początek, bo tak też bywa. Pierwszy raz, prawda? A teraz nasz bohater Joseph zamienił się w próba w policjanta. Strażnik chyba go pomylił właśnie z tym naszym przebraniem, ale idziemy do miasta i zaraz dojdziemy, tylko chyba nie widzimy tu pewnej rzeczy. Tu, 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 tu. Nie.
Bo wtedy e, ten, co był prawdziwą, to przeskoczył.
Tak, no. Yy, dobra, okej, więc wracamy z powrotem do akcji. Jestem też bardzo ciekaw.
Zaraz dojdziemy do tej części, co się męczyliśmy.
No to w zasadzie tutaj już będzie za tym, mówię, no bo my żeśmy za dużo tutaj nie pograli. Yy, nie pograliśmy za dużo, czekaj, to było chyba pięć... Yy... Nie, czekaj, to było chyba A... A pięć?
Dwa.
Nie, A cztery.
Ja bym dała
A dwa to było?
Chyba.
A może A dwa? Tak, A dwa. No i widzisz, super. Tak, dobra, to było A dwa. No i super, jest i pamięć, elegancio. No i jedziemy po to. Żabol, jeżeli nas oglądasz, to pewnie lubisz tego typu materiały. Pewnie mu się spodoba, nie? No, nasz jeden, nasz jeden z takich trwałych, dzielnych widzów, także serdecznie polecamy też jego kanał. Znajdziecie różne ciekawostki ze starych, klimatycznych, mówię, gierek z różnych konsol, ale to nie będę za bardzo się rozwodził, także zapraszam na jego serdecznie kanał.
Eee,
Jeżeli też oglądasz i dotrwałeś do tego momentu, serdecznie się pozdrawiamy, nie? <laughs> No, jeszcze raz. Dobra, a my wracamy sobie z powrotem do naszej gry Machinarium. O, dobra, i teraz tak, aha, wagonik trzeba było wezwać, tak?
no.
Czekaj, wagonik.
Później musieliśmy na niego tam wejść i...
Eee, tak, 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 już, już biorę. Kółeczka.
A i ręką musi się złapać tego.
Tak, no. No, mówię po raz kolejny, wiemy, że to tak wygląda, jakbyśmy, jakbyśmy w...
I tutaj się męczyliśmy.
Tak, tutaj się <laughs> męczyli strasznie, ale na szczęście w nieszczęściu dobrze, że ten filmik się bardzo słabo nagrał, bo wierzcie mi, nie szłoby tego oglądać. No dźwięk niestety się nam dobrze, przepraszam, dobrze się nie zgrał. Ale dobra, pomijając jeszcze fakt tego, ten chyba pan naprawdę dokuczał naszemu robocikowi Josephowi. Chyba jak był mały, tak to wygląda przynajmniej na tym zdjęciu, tak? No. I widzę, że chyba dalej dokucza. Albo wydaje mi się, że on go chyba nie widział, nie? On go chyba teoretycznie nie widzi.
No nie widzi.
Czuję, że chyba skopiemy mu zadek, jak go dorwiemy później. Jak wskoczymy tam.
A!
Dobra, to najpierw tak. Weźmy sobie ten kluczyk.
Mm.
Mamy kluczyk. Tutaj sobie podejdźmy. Wydłużmy się, otwórzmy klapkę. A, przepraszam, przepraszam, jeszcze guziczek. Jeszcze tu był guziczek. Tu jeszcze naciśniemy sobie guziczek.
Ale ja coś tutaj pamiętam.
No, opowiadaj.
Że z kablami będziemy musieli to połączyć tak, tak, że tam był czerwony i no, czarny i musimy czerwony do, do czarnego i tak drugi.
Tak. Dobra, na razie mówię, <laughs> nam idzie to szybko, bo pograliśmy te parę minutek. Pograliśmy te parę minutek. Eee, czekaj, czekaj.
To chyba tego ja nie pamiętam.
Czekaj, ja też nie pamiętam.
Bo my tutaj nawet nic nie zrobiliśmy, bo Nie wiedzieliśmy co.
Znaczy nie, tutaj żeśmy to, to przeszli z tymi kabelkami, ale chodzi o to, że mieliśmy problem z tym panelem, jak to ustawić, żeby ten dźwig, czy jak to ten wyciągnik nazwać, żeby nas po prostu chapnął i wrzucił nam tutaj do naszej wentylacji. Tutaj zaznaczyłem tym naszym plusikiem. Tylko tak, czekaj, czarny, czerwony, czarny, czerwony i chyba już. Nie, czekaj, bo teoretycznie powinno nas wyrzucić na dół. Nie, też nie. Czekaj, jak to... Czekaj, czarny z czerwonym. No co, no czarny z czerwonym. Chyba że tutaj też czarny z czerwonym. No, Józefie, wierzymy w ciebie. Oj, Józef się lekko zaciął. Też jesteśmy ciekawi, jeżeli będziecie oglądać ten materiał.
A może zrób tak, tak jak w...
Co?
Że nie wszystkie, tylko ten na górze i ten na dole.
O, czekaj, najpierw zrobię je normalnie. No, tak jak były. To tak są normalnie.
Albo że my wtedy...
O! Udało się. Tak, bo on musiał spaść. Teraz powinniśmy stąd wyjść i odpalić nasz dźwig, żeby właśnie rzucił nas tutaj do tej wentylacji. Czy tam kanału, nie wiem jak to nazwać już w zasadzie. Uwaga, powinny się kabelki chyba teoretycznie popsuć tutaj, w tym miejscu. Okej, popsuły się, super. Dobra, idziemy je naprawić.
Ja tutaj pamiętam.
I teraz tak, to trzeba rozwiązać. I trzeba tak, ten z tym.
To też?
Nie, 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 nie. Musimy czarny z czerwonym. Czekaj, może tak. Okej. Okej, dobra, mamy to. Teraz idziemy tutaj.
Zmniejsz go.
Znaczy nie, bo tutaj tak musi podejść normalnie. Okej, i szybko. Szybko, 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 szybko.
Zane, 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 zane.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, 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 jest. Udało się. Uwaga i chwila prawdy, proszę państwa. No idealnie. I tu teraz tutaj. Jest. No to się nazywa, nie?
Za pierwszym razem. A ja pamiętam.
Eee, dobra, ale Pysia, wiesz co? Jest troszkę późno. Mówię, udało nam się nagrać pierwszy odcinek. Tutaj nam się na tyle tak elegancko to udało. Dobra, jeszcze poczekamy i zobaczymy tę animację, co tutaj się dzieje. Chłopaki coś naprawdę nie lubią naszego Józefa, bo będą jakieś pieniążki albo zęby mu wybijać, <laughs> nie wiem co to jest. Ale to wygląda jak zęby czy pieniążki?
Chyba pieniążki, bo każdy chyba coś w sobie ma.
A to jakiś strażnik. Oj, nie, dobra. Oj, chłopaki nas chyba już złapali. No niestety złapali nas i chyba wsadzą nas do jakiegoś śmiesznego więzienia. Nie wiem, jak już to nazwać.
No i niestety wrzucili nas do więzienia. Także, szanowni państwo, dziękujemy, żeście byli z nami. Jeżeli wam się <laughs> podobał ten pierwszy odcinek, my osobiście jesteśmy mega tym troszkę zajarani, bo naprawdę gierka nam się mocno podoba, nie Pysio? No chyba, że się Pysio nie podoba, ale chyba się podoba.
Podoba.
Podoba, no.
O.
No tylko no niestety brakuje, brakuje nam czasu.
Co to? A to sobie przypomina z jego dziewczyną.
No coś tutaj... Coś tu pali. Pamiętajcie, dzieci, palenie zabija, nie wolno palić. Ale zobaczymy sobie jeszcze to do końca, zanim powiemy parę słówek. Oni by strażnik chodził, oni udają, że nic się nie działo w miejscu publicznym. Dzieciaczki i nie dzieciaczki i inne starsze osoby. Dziękujemy, żeście byli z nami, tyle żeście to mówię obejrzeli. Udało nam się na szczęście i tak dość szybko to ograć. A my co? Musimy się wyspać. Jutro czeka ciężki dzień. Mówię, w zależności o której ten filmik wrzucimy. No i co? Tak naprawdę czekamy na wasze opinie.
A jutro wstaję o siódmej rano.
Co sądzicie o tej gierce? No, no mówię, no chyba, że ten filmik wrzucę później. Ale w każdym...
A to znowu jego wspomnienie.
No to będzie chyba, albo coś sobie przypomina z tą swoją ukochaną. Zdmuchuje świecę. Dosłownie w przenośni. Dziób.
A to są śrubki.
No to są, znaczy to są takie świece do auta. To są takie jakby i świece do tortu, i świece do auta. Dzieciaczki i inne większe, starsze potwory. Dziękujemy, żeście byli z nami. Jeżeli wam się podobał materiał, co musicie zrobić? <laughs>
Zostawić łapkę w górę i zasubować.
Tak, i ewentualnie komentarzyk, także dzięki, żeście byli. Pozdrawiam was, TataNaResorach oraz...
Weronika.
Tak, i widzimy się niedługo w kolejnych nowych materiałach, a na weekendzik zagramy sobie jakiegoś live'a z...
Minecrafta.
Tak, dobra, trzymajcie się, śpijcie dobrze, albo i dzień dobry, bo za... nie wiem, o której <laughs> godzinie to obejrzycie. Do zobaczenia i cześć!
Pa!